Dzisiaj chciałbym Wam zademonstrować hermetyczną obudowę z dwoma gniazdkami montowaną na zewnątrz, czyli obudowę zewnętrzną hermetyczną IP66. Produkt zamówiłem sobie na AliExpress. Wygląda to tak. Mamy zabezpieczenie. Otwieramy. Mamy dwa gniazda Schudo w tym momencie. Schuko, Schudo. W środku wygląda to tak. Mamy dodatkowo zestaw śrubek i zaślepek oraz instrukcję, jak to podłączyć. Jak zawsze linki do prezentowanych urządzeń znajdziecie w opisie. Łapka w górę, subskrybujcie kanał. Dzięki za uwagę.